W notatniku i w ten sposób trochę oszukam system, bo nie będę musiała się denerwować na to, że yy, po prostu mi braknie paszczurków, jaszczurków. No i mamy to, no. Cóż więcej dodać. Lecimy do naszej koleżanki. Halo, halo. Mm. Chyba, że odcinek podzielę na trzy. I zrobię część pierwsza, część druga i część trzecia. Nie wiem. To by mogło być w sumie idealne, bo nie musiałabym się męczyć. Słuchajcie, z jednym zadaniem, w sensie zrobię tajną agencję, część pierwsza jako odcinek, część druga i część trzecia. No. Kwatera tajnej agencji S I M to wcale nie jest Sim. Absolutnie nie, totalnie. Mm-mm. O Boże, gdzie ona się szlaja? Ja bezczelnie prześpię i poczekam na nią do rana. Hello. Aha, no dobrze.
Hmm. Hmm.
Mam dla ciebie twój tajny generator, ale wydaje mi się, że to zły pomysł, że ja tu pomagam takim złoczyńcom, no ale dobra, niech będzie. Dobra robota, nikt cię nie widział przy budowaniu tego generatora. Wszystko odbyło się w tajemnicy.
Yibs! <laughs>
Dobrze. Może być. No nie, co ty chcesz, kobieto?
Yibs! <laughs>
Co się denerwujesz? Nie wolno.
Eniwara. Norful.
Nie wolno krzyczeć. Mamy i to, i to, tak cudownie, cudownie. Twoje oddanie dla organizacji S I N jest godne podziwu. Wtajemniczę cię w mój tajny projekt superkomputera.
Nie.
Woohoo! Tugzy!
Dobrze. Niech i tak będzie, ale lecimy z zadaniem trzecim i ostatnim dla niej, tak mi się wydaje. Potem po prostu poklikamy na nią i poczytamy, co nam ciekawego powiem. Nasza koleżanka i nos mnie stwierdzi, będę zła. Nie lubię tego uczucia. Chyba nikt nie lubi. Więc skąd to powiedzenie się wzięło? No jest głupie. Aczkolwiek trochę prawdziwe, no. Okej, to następne zadanie i kolejne cięcie i robienie przyspieszenia.
Okej, jestem po cięciu, słuchajcie, musimy iść. Bo idziemy do jaskini zebrać y, parę tutaj figurek, bo, znaczy figurek, Boże, Game Boy, bo <laughs> niestety mi brakło czterech. O nie, co za rozczarowanie. Niemniej jednak damy radę, bo i tak odcinek dzielę na trzy części chyba. Tak? Tak. Tak, trzy części po dwadzieścia minut około. Niemniej jednak co mnie irytuje, to zbieranie przedmiotów, które już mam i muszę je tak głupio czasami marnować. No ale dobra, niech będzie. Dobra, tyle. Wyjazd, kobieto, wyjazd. Lecimy. Jej! Patataj, patataj. Czemu ja... Czy ja weszłam, wyszłam? Serio? Ale tak serio, Kushina, naprawdę. Nie ma to jak wejść i wyjść. Mm. Po samo miejsce. Warsztat, wykonaj. Nie? Tak? Kontynuuję, edytuj, chciałam powiedzieć. Dobrze. No to lecimy. Wersja wykończeniowa. Super turbo dzikiego z komputera zła. Activated.
Idziemy z zadaniem. Hurra! Wykonanym. Udało się. Mamy piękne, cudowne, śliczne, idealne, najlepsze, najpiękniejsze yy, superkomputery, które boję się, do czego mogą być potrzebne. No ale dobra. Zobaczymy. <laughs> No, oj. Chciałam powiedzieć, nie ma to jak mieć bazę koło. <laughs> No. Ej. Koło cmen... Boże, koło cmentarza. Co ja dzisiaj ćpam? Co ja dzisiaj ćpam, moi drodzy? Co ja dzisiaj ćpam? Chyba nic. Doskonale ci poszło. Włączymy komputer i spróbujemy. Ale czego? Plakat filmowy, dobrze. To była znakomita praca na rzecz S M. Tylko pamiętaj, nikomu ani słowa. Ani trochę mi nie, nie jara yy, bycie super, super, super bycie agentem.
Hmm.
Natomiast ciekawi mnie to.
Yes!
Ja pierwsza.
Hmm.
Fajne. Ej, my tu esencje widzimy, gdzie są. Zacne. Z rzeźbą nic, z tym nic, z tym nic, z tym nic, z tym nic.
Huh.
Dobra.
Hmm. Tingy Bisselfrib.
Rozmawiaj.
Vidanga?
Więcej pilnych przedmiotów powinno pomóc w zbieraniu informacji, nie uważasz? Nie wiem, może. Zbieraj informacje.
Huh. Hmm.
No dobrze.
Hmm. Hmm. Uh.
Ciekawa jestem, jak ta animacja wygląda, bo jest
Uh. <laughs> Oh, woohoo! Hmm.
ciekawa.
O, ona nam teraz powiedziała o tajemniczym ogrodzie, w którym ja już osobiście byłam. Mamy złap pociąg do ogrodu, znajdziesz tam interesujące esencje. No dobrze.
Uh, Snargy tea.
Spoko.
Uh-huh. From.
Wychodzimy, słuchajcie, i idziemy do hotelu. I tam zakończę odcineczek. Odcineczek, misioreczek. Zapiszę grę. I będziemy się widzieć w kolejnym odcinku. Także ja już dziękuję za oglądanie, łapki, komentarze, subskrypcje, mile widziane. Pamiętajcie, ja jestem Kushina. To jest gra MySims. Trzymajcie się, cześć, pa, pa.